Zapraszamy do oglądania wyścigów na naszej trasie samochodów Matchbox i Hot Wheels. E, tutaj są prezentowane samochody, które dzisiaj będą się ścigały, a na podium samochód Matchbox Jeep cztery razy cztery, który wczoraj wygrał nasze wyścigi. Oto nasza trasa, zbudowana całkowicie z klocków Lego i tras Lego długości metr siedemdziesiąt. Na metr sześćdziesiąt.
Sześćdziesiąt.
Na górze jest start. Gdzie jest start? Pokaż. Pociągnij do góry. A, już samochody są. A, no, pierwszy test. I metę, pokaż, gdzie jest meta.
Tutaj.
Tutaj jest meta. Okej, dobra. I zaczynamy pierwszą kla-, kla-, kwalifikację. Każdy z każdym wygrywa najszybszy.